Hej, hej, witam, witam serdecznie. Dzisiaj pogaducha, a w niej kilka słów o braku zadowolenia. Także, a może nawet głównie takiego zadowolenia z samego siebie. A także o tym, dlaczego to jest szkodliwe, bo jest. Co wyzwala i jak sobie z tym radzić. To brzmi banalnie, ale to naprawdę zasadnicza treść naszego życia. Bo tak sobie rano wstajemy i często zaczynamy od marudzenia, od wkurzania się na budzik. Potem się denerwujemy, bo czekamy na coś, na kogoś. Zajmujemy się nie zawsze tym, co trzeba i widzimy jakoś ciągle te złe strony. I marudzimy, i jesteśmy niezadowoleni. I czasami sami się nie tak idealnie zachowamy, jakbyśmy chcieli. No i też wtedy narzekamy na siebie i jesteśmy sami z siebie niezadowoleni. Dlatego, kochani, wszystkiego można uniknąć. To nikomu do niczego nie jest potrzebne zupełnie. Także pogaducha dzisiaj o tym, a w piątek będzie medytacja, która wzmocni te obszary zadowolenia z samego siebie. Zapraszam więc serdecznie zarówno na tę pogaduchę na Emporio Life o hashtagu 255, jak i na medytację o hashtagu 256. I niech nam się, kochani, darzy. A teraz posłuchaj. Witajcie. Witajcie w pogadusze o braku zadowolenia z siebie. Czym jest ten brak zadowolenia z siebie? Tak w skrócie, to brak satysfakcji z osobistych osiągnięć i cech, a także aktywne nieakceptowanie swoich wad. Co prawda dobrze wiedzieć, że się je ma, ale to nie powód, żeby od razu z ich powodu wpadać w kompleksy.
Bywa, że tak bardzo siebie nie lubimy, że wady nie dają nam spokoju. I wtedy to, co za nie uważamy, bo to nie zawsze prawda jest obiektywna, pęcznieje, nabiera gigantycznego znaczenia, ale z reguły tylko dla nas. I tworzy takie spiętrzenie, że energie wkoło nas usiłują to wyrównać. Dzieje się tak dlatego, że świat i energie zawsze dążą do równowagi, do uśredniania energii. W związku z tym działanie świata i energii wkoło ciebie może być skierowane albo na rozwój zalet, albo na walkę z wadami. Zgodnie z tym ty skłaniasz się albo do walki, albo do pracy nad rozwojem zalet. Najczęściej jednak, bo to wychodzi nam najlepiej, skłaniamy się do walki. I to jest postawa, która z reguły obraca się przeciwko nam. Ukrywanie wad, co prawda, jest bezużyteczne, a eliminowanie ich trudne. Niemniej sytuacja taka wymaga rozwagi, aby rezultat nie był odwrotny i sytuacja jeszcze bardziej się nie pogarszała. O co mi chodzi? Chodzi mi o to przykładowo, że chcąc ukryć swoją nieśmiałość, człowiek z reguły staje się jeszcze bardziej skrępowany, a co za tym idzie nieśmiały, albo odwrotnie, zbyt bezceremonialny, bo to sztuczne. Jeżeli zmusi się do gwałtownego działania z takim nagłym i sztucznym przytupem. Tu nie chodzi o to. Nie chodzi o takie działania. Nie chodzi też o to, żeby być cały czas sobą zachwyconym. To jest prawie nie do zrobienia, aczkolwiek oczywiście bylibyśmy szczęśliwi, gdyby tak było. Wystarczy, że będziesz z siebie w miarę zadowolony, na miarę tego, żeby dawało ci to asumpt, taki impuls do samodoskonalenia. Wtedy twoja równowaga nie zostanie zachwiana. Nie ma to wtedy większego wpływu na otaczający cię świat. Spokojnie może nastąpić ta wewnętrzna zmiana bez ingerencji energii z zewnątrz, tych energii dążących do wyrównania, do równowagi, do uśredniania.
Jeżeli natomiast zajmiesz się samobiczowaniem, obrażaniem siebie i co gorsze, zaczniesz siebie karać, to nastąpi bardzo niebezpieczny konflikt duszy i umysłu. Zastanów się nad tym. Twoja dusza nie zasługuje na takie traktowanie. Jest zawsze samowystarczalna i doskonała, a wszystkie wady, które nabyłeś, są wadami umysłu, a nie duszy. To jest bardzo obszerny i złożony temat i być może kiedyś poświęcimy temu tutaj więcej czasu. Dzisiaj chciałam tylko zaznaczyć, że kłócenie się z samym sobą jest wyjątkowo bez sensu. Dusza wtedy zamyka się w sobie, a umysł bez sensu triumfuje, w wyniku czego może dojść do ogromnego nieładu w twoim życiu. Należy dać sobie przestrzeń, by wybaczyć sobie wszystkie niedoskonałości. I nawet jeżeli nie od razu możesz pokochać siebie, to przynajmniej przestań ze sobą walczyć. Zaakceptuj siebie takim, jakim jesteś. Na miłość przyjdzie czas. Tylko w takim przypadku dusza może stać się sprzymierzeńcem umysłu, a to bardzo, bardzo potężny sprzymierzeniec. No dobrze, powiesz. Zostawię wszystkie moje wady w spokoju, ale jak mam wtedy nabyć zalety? Przecież nie mogę tak stanąć, zatrzymać się w swoim rozwoju. Nie mogę stać i czekać, aż same przyjdą. W pewnym sensie możesz. Starczy zakończyć walkę ze swoimi wadami. Walcząc z nimi, marnujesz energię na to, czego nie chcesz. I jeszcze bardziej to kumulujesz. Karmisz w ten sposób coś nie tylko bezużytecznego, ale i bardzo szkodliwego. Wady się kumulują, sytuacja nabrzmiewa i dzieją się kolejne złe rzeczy. Kiedy w końcu zrezygnujesz z tej walki, uwolniona zostanie energia, która sama skieruje się na rozwój twoich zalet, tak z automatu.
To brzmi banalnie prosto, prawda? Tak zupełnie prościutko to brzmi. A mimo wszystko wielu ludzi traci ogromną ilość energii na walkę ze sobą i na ukrywanie swoich wad. Nawet nie przyznają się sami przed sobą do swoich wad. Zachowują się niczym tytani skazani na siebie samych i wloką ten ciężar przez całe życie. Jednak gdy przyjdzie opamiętanie i pozwolą sobie być sobą, to zrzucają to ciężkie brzemię, a życie od razu wynagradza, stając się zauważalnie łatwiejsze i prostsze. Energia przekierowuje się z tej walki z wadami na rozwijanie zalet. Nic dobrego w życiu nie sprowokujesz, jeżeli wszystkie twoje myśli będą krążyć wkoło niedoskonałości, zarówno tych fizycznych, jak i psychicznych czy mentalnych. Efekt jest wtedy taki, że otrzymujesz dokładnie to, czego nie chcesz. Mówiliśmy też o tym, analizując świat wkoło pod kątem lustra. Mówiliśmy o tym w którejś z pogaduch tutaj. To bardzo podobnie działa. W przypadku niezadowolenia z siebie wchodzisz w konflikt ze swoją duszą, a w twoim otoczeniu wtedy to, z czego jesteś niezadowolony, przejawia się jeszcze wyraźniej i dobitniej. Przyciągasz w ten sposób osoby marudzące, niezadowolone jak ty, a czasami nawet przebijające ciebie w złym postrzeganiu wszystkiego. W efekcie stajesz się jeszcze bardziej niezadowolony i gdy trwa to długo, to któregoś dnia stwierdzasz, że jesteś stary, bezsilny i chory i nawet dusza nie mogła ci pomóc i cię osłonić, obronić. W takim stanie już nic nie zmienisz. Pozostanie ci wtedy już tylko wraz z podobnymi sobie ludźmi dalej narzekać i od czasu do czasu dla pocieszenia powspominać, jak to było dawniej. Prawda, że znasz takie osoby w swoim otoczeniu? To często ludzie starzy, którym już tylko zostały wspomnienia, bo w odpowiednim momencie się nie opamiętali, nie uzdrowili swojej duszy.
I to jest smutne i przykre. Ale nawet wspominając, oni nie zawsze wspominają to, co było fajne dawniej. Jakoś tak dziwnie z reguły pamiętają tylko te złe rzeczy, te złe sprawy i zdarzenia. I jakoś tak się dziwnie dzieje, że każde pokolenie jest przekonane, że życie stało się gorsze niż kiedyś, czyli onegdaj. To jednak nie jest tak, że życie stało się gorsze. Ono jest tylko fatalne dla tych konkretnych, którzy nie są z niczego zadowoleni, którzy są przyzwyczajeni do tarzania się w swoim niezadowoleniu do tego świata. W przeciwnym bowiem razie ludzkość po tylu pokoleniach, no wyobraź sobie, po tylu pokoleniach, kiedy z pokolenia na pokolenie ponoć jest gorzej i gorzej, no to już żylibyśmy wszyscy w piekle. Obecnie starzy ludzie często tak twierdzą, że było lepiej, oj, dawniej było lepiej. A dlaczego? Bo przy tym skoku technologicznym, przy tym kwantowym pojmowaniu świata, niewiele osób z mojego pokolenia, a co dopiero starsi, a ja mam lat 72, moja mama 96. Niewiele osób z mojego pokolenia za tym nadąża. A co za tym idzie? Zamiast się zmieniać, interesować nowościami, po prostu twierdzą, że jest gorzej. To w sumie byłoby śmieszne, gdyby nie to, że wpływa również na nasze samopoczucie i jako takie jest wtedy szkodliwe. Nie tylko dla tych marudzących, ale dla otoczenia również. Jest także inny aspekt tego szkodliwego nawyku braku akceptacji. Jest nim naruszanie ważnego stanu równowagi. Niezadowolenie, które jest silną energią, tworzy w otaczającej przestrzeni energetycznej nadmiar złego. Kumuluje to zło. Ta energia się piętrzy. I to niezależnie od tego, czy jest to słuszne niezadowolenie, czy nie. Spiętrzenie niezadowolenia powoduje, że rodzą się inne siły, które się z tym stanowiskiem kłócą i usiłują wprowadzić pewną równowagę. Świat bowiem zawsze usiłuje wprowadzić równowagę. To jest tak jak z tymi przypływami i odpływami, z tym, że po dniu przychodzi noc. I byłoby wspaniale, gdyby te siły, tworząc się, po prostu zmieniały sytuację na lepsze. Ale niestety często dzieje się inaczej. Siły, które mają zrównoważyć tę konkretną kumulację marudzenia, tę sytuację, powodują, że mogą cię osadzić w świecie, który wcale nie chcesz. I znajdą ci takie miejsce, żeby twoje pretensje do świata miały jak najmniejszą wagę. Jest to dla nich znacznie prostsze niż zmiana wszystkiego. Wszystkiego, z czego jesteś niezadowolony. Ogólnie działanie sił równoważących to wypiętrzenie niezadowolenia będzie skierowane na zmniejszenie twojego wpływu na otaczający świat. Można to osiągnąć bardzo łatwo i to na wiele sposobów. Dzieje się to na przykład poprzez ustawienie cię w innym problemie. Na przykład twoje stanowisko się zmieni poprzez zmianę twojej pracy, wynagrodzenia, poprzez zmiany w domu, w rodzinie, poprzez problemy ze zdrowiem itp. itd. To teraz widzisz, jak starsze pokolenia i ci wiecznie niezadowoleni dochodzą do takiego życia, jakie mają. Smutne. A tak niewiele trzeba, żeby to zmienić. Ale przyglądając się tej sytuacji z tym wyrównywaniem energii i z tym znajdowaniem innego miejsca dla ciebie, żebyś sobie pomarudził na inny temat, bo może się zrównoważą wtedy te energie. Przyglądając się temu wszystkiemu, z jednej strony mogłoby się wydawać, że jeśli cieszymy się cały czas otaczającego nas świata, to zgodnie z tym prawem, nie daj Boże, które dąży do wyrównania energii, siły powinny starać się wszystko zepsuć lub odsunąć od nas dobro jak najdalej. I nawet była kiedyś taka tendencja u starszych osób, stąd powstało zresztą takie powiedzenie, nie chwal dnia przed zachodem, to jednak nie jest to prawda, to tak nie działa. Tak się nie dzieje, bowiem energie nigdy, nigdy nie dążą do ogólnej destrukcji, bo to zaprzecza temu prawu równowagi.
Gdy energie nie widzą destrukcyjnego wzrostu, który należałoby usunąć bądź zrównoważyć, to zawsze sprzyjają naszym działaniom. Z punktu widzenia świata energii, pola kwantowego, przeszkadza nam bardzo zły nawyk wyrażania niezadowolenia z różnych drobiazgów. Z kolei jakoś tak dziwnie obcy jest nam wspaniały nawyk czerpania z małych radości, z różnych drobnych, nawet nieznaczących powodów, a jest to dla nas bardzo korzystne. Wniosek. Koniecznym jest zastąpienie starego nawyku nowym. W tym celu należy wyrobić sobie dobrą, prostą technikę zmiany nawyków. Wprowadzić zmiany i nabrać odpowiednich nawyków. Nie trzeba dokonywać niczego nadzwyczajnego. Starczy, że będziesz się starał doszukać czegoś pozytywnego w każdym zjawisku, które wydaje ci się negatywne. Jak dostrzeżesz jakieś złe rzeczy, powstrzymaj się od komentarza. Najlepiej zamień to w taką grę. I jeżeli będziesz w nią grać regularnie, to miejsce szkodliwego nawyku zajmie nowy, bardzo dla ciebie korzystny, a jednocześnie korzystny dla twojego otoczenia. Bo to, jak będzie coś korzystne dla ciebie, zawsze staje się korzystne dla twojego otoczenia. Po drugie, jeśli naprawdę nadeszło nieszczęście, w obliczu którego cieszenie się jest nienaturalne, to możesz wziąć przykład z króla Salomona. Król Salomon nosił pierścień z napisem skierowanym do wewnątrz, tak aby nikt nie widział, co tam się znajduje. Kiedy Salomona spotykało nieszczęście lub trudnym do rozwiązania problem, on powoli obracał ten pierścień i czytał na nim następujące słowa. To też przeminie.
Mówiliśmy tu już o tym, że gdy mamy jakiś problem, to zamiast wpadać w popłoch, należy zadawać sobie pytania. Umieściłam je nawet w ostatniej medytacji. Najpierw spytaj, czy za godzinę też jeszcze będzie to ważne? Potem, czy jutro to jeszcze będzie istotne? Następnie, czy za tydzień, za miesiąc, za rok, w zależności od wagi sprawy. W pewnym momencie okaże się, że nie. No to po co dzisiaj się zbyt długo nad tym rozwodzić? Stawiaj diagnozę, załatw co możesz i żyj nadal. Zainspirowany praktykami i perspektywami tej techniki zmiany nawyków, po jakimś czasie być może zauważysz, jak robisz to coraz mniej regularnie. To taka nasza natura. I od czasu do czasu po prostu zapominasz, że chciałeś zmienić nawyk. To z reguły jest nieuniknione, ponieważ nawyk bardzo głęboko się zakorzenił. Czasami pokolenia na to pracowały. Jak tylko okażesz słabość, to natychmiast wrócą stare, martwiące cię sprawy i sam nie zauważysz, jak na nowo będziesz je karmić swoją energią. Nie rozpaczaj jednak, jesteś przecież świadomością. I w każdej chwili, bez robienia sobie wyrzutów, możesz zdyscyplinować swoje narzędzia, jakimi są umysł i ciało, do powrotu na dobre tory. Jeśli twoje postanowienie jest silne, to osiągniesz swój cel. Ty wybierasz. Pamiętaj, ty tu rządzisz. Jeśli będziesz próbował ciągle od nowa, to problemy zostawią cię w spokoju. To tak działa. Trzeba tylko pamiętać o tej grze z samym sobą, zmiany złych myśli na dobre. Są sytuacje, które powodują niezadowolenie. Ja lubię o nich myśleć jako wystawie. Prowadziłam kiedyś galerię sztuki i z przyjemnością przyjmowałam uwagi o twórczości artystów, których wystawiałam. Uwagi, ale nie tolerowałam krytykanctwa.
Nie możemy, będąc dorośli, oczekiwać, że każda sytuacja nas zachwyci, że każdy obraz jest jak namalowany na nasze zamówienie. Możesz sobie w domu na ścianie powiesić, co ci się podoba. Ale jeśli idziesz na wystawę, to obejrzyj obrazy, pochwal jak możesz, a jak nie, to uprzejmie się wycofaj. Masz wolną wolę. Zawsze możesz wyjść. Nie musisz marudzić, nie musisz krytykować i nakręcać złej energii. W życiu jest podobnie. Jak na wystawie. Nie ma sytuacji bez wyjścia. Choć często ci to w procesie wychowawczym wpajano. Dobrze, gdybyś wyrobił sobie nawyk bycia zadowolonym. Zadowolonym nawet gdyby było to z małym, ale takim do rozwiązania lub do załatwienia ale. Bo takie małe ale to spokojnie pokonasz. W piątek tu na Emporio Life będzie medytacja, która będzie wsparciem na tej drodze. Pamiętaj proszę, że wszystko w naturze dąży do równowagi. Wszystko. To jest bardzo ważne prawo. Przypominaj sobie o nim często. Pomyśl, skok ciśnienia atmosferycznego wyrównuje wiatr. Czasami duży. Wstrzymanie oddechu wymusza głęboki wdech. Następują po sobie narodziny i śmierć. Nawet w próżni rodzą się i rozpadają cząstki elementarne. Świat, w którym podstawą jest dążenie do równowagi, zrobi wszystko, by zniwelować twój brak zadowolenia. I zrobi to, nie pytając cię o zgodę. Zacznij więc tę grę z samym sobą, zastępując złe myśli i proroctwa dobrymi. Nie marnuj sił. Troszcz się, troszcz się oczywiście, jeżeli musisz, ale bez zamartwiania. Pamiętaj o tym, proszę, i niech nam się darzy.
Dziękujemy bardzo, że jesteś z nami. A jeżeli podobają się treści, które tutaj publikujemy, to bardzo proszę, zasubskrybuj ten kanał. To jest bardzo istotne, bo powoduje, że jesteśmy lepiej dostrzegani. Subskrypcja, komentarz pod filmem, kciuk w górę to jest to, co widz może dla nas, twórców YouTube'owych, tu zrobić, wyrażając w ten sposób swoją wdzięczność i podbijając oglądalność. Dziękuję serdecznie. Serdecznie dziękuję i zapraszam też do zapoznawania się z wszystkimi opisami i linkami, które pod naszymi publikacjami są do odnalezienia. Z góry też dziękuję za wszystkie wirtualne kawy, które nam stawiacie. Bardzo je sobie cenimy, bo to świadczy o docenieniu naszej pracy. Zaglądajcie też proszę do zakładki posty. Fajnie, że tu jesteście. Dziękuję.